Kolor bordo naszej bluzeczki X dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja ją, dziewczyny, sobie tak o, możecie różnie robić ten dekolt. Ja sobie teraz zrobię akurat mały dekolcik. Rękaw jest przepiękny. Wymiary to tutaj w tej bluzce to jest po prostu petarda. sto czterdzieści w biuście, sto pięćdziesiąt dwa w biodrach. I ona jest dłuższa, jak widzicie, tak? Taka wręcz tunikowa. Można ją nosić z paskiem, ale ja ją teraz włożę do naszych spodni taro. Możecie sobie tutaj wybrać spodnie stel, spódnice piękne. Tu sobie zrobimy mały dekolt, czyli wiążemy sobie i ten troczek możecie, dziewczyny, dosyć mocno rozpuścić, tak żeby nawet na jedno ramię, tak jak Wam pokazywałam w innych kolorach. X dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć bordo, tak się prezentuje ten kolor. I robimy szybciutki ostatni przegląd kolorków, dziewczyny, szybciutko naszej bluzeczki. Już Wam pokazuję, piękna jest. Prezentuje się pięknie. Oj, kolor chyba, który zniknie w mig, kolor cynamon, natomiast jest to odcień rudy, ale pamiętajcie o nomenklaturze, że ta nazwa jest ważna. X dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć cynamon, taki kolorek rudy. Dziewczyny, czerwona już na listę rezerwową, przepiękna, zapraszam Was. Moje bordo widzicie już na mnie, dziewczynki. Kolor fango, kawka z mlekiem. Zapraszam, pokażę Wam w całym secie, razem ze spodniami też będzie bardzo ładnie wyglądała. Kawa, kawa zniknie w mig, najwięcej jej uszyłyśmy, dziewczyny, ale kawa, no to wiadomo, hit sezonu. X dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć kawa. I dziewczyny, biała na listę rezerwową, już masa was, was zapisana na, na ten odcień, także dziewczyny, zapraszam Was serdecznie. A sama bluzka prezentuje się cudnie. Możecie dużo mankamentów figury u-, ukryć i dodatkowo bawełenka powoduje, że bardzo miło je się nosi. X dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i ja prezentuję kolor bordo. Zapraszam.